czternastego września Ropczycki Oddział Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność oraz Fundacja Rozwoju SOLID Ropczyce zorganizowały uroczystość czterdziestolecia powstania Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego. Obchody rozpoczęła polowa msza święta pod Krzyżem Milenijnym w Ropczycach-Witkowicach. Po Eucharystii, której przewodniczył proboszcz parafii pod wezwaniem Bożego Miłosierdzia w Sędziszowie Małopolskim, ksiądz Krzysztof Gac, uczestnicy uroczystości złożyli symboliczne wiązanki. Podczas całej uroczystości honorową wartę pełnili reprezentanci jednostki strzeleckiej Strzelec. Dalsza część obchodów odbyła się w Powiatowym Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach. Tam wojewoda podkarpacki Ewa Leniart wręczyła odznaczenia państwowe i wyróżnienia dla zasłużonych działaczy Solidarności.
Ten wkład Solidarności w budowanie wolnej Polski, w fundament wolności Polski u schyłku dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku Solidarności jest ogromny. Stąd ta determinacja, by w roku jubileuszu wyrazić słowa uznania i podziękowania. Skromną namiastką bez wątpienia tej wdzięczności są odznaczenia, które dzisiaj w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy miałam wielki honor wręczyć osobom uhonorowanym. Tym osobom oczywiście gratuluję i bardzo dziękuję za ich działalność, aktywność, która wtedy, tak jak podkreślał to też prowadzący, inicjator naszej uroczystości, sam uhonorowany Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, miała ogromną wartość i dzisiaj wartość tę posiada nadal. Co więcej, myślę, że mamy obowiązek także w stosunku do młodych ludzi, by budować ich świadomość o znaczeniu Solidarności. W natłoku informacji, którymi jesteśmy raczeni i my, i nasze dzieci, mamy powinność, by tę wartość, jaką jest Solidarność, przekazywać następnym pokoleniom. Na pewno wielu młodych ludzi nie umie zrozumieć ceny wolności, ale właśnie w zestawieniu z tą ceną, którą płacili działacze Solidarności, można tę wartość określić. Chciałabym też Państwa prosić o to, abyśmy misję kształtowania młodych pokoleń w oparciu o przywiązanie wartości, które były ważne dla Solidarności od jej zarania, także realizować. To nasz obowiązek, powinność dziejowa.
I też pewne zobowiązanie do tego, aby nazwiska działaczy Solidarności pojawiały się w przestrzeni publicznej, nie tylko przy okazji jubileuszy. Może warto, może to już czas, aby pojawiły się nazwy patronów szkoły, ulic. Wielu ludzi zapłaciło najwyższą cenę. I czterdzieści lat istnienia Solidarności na pewno jest wystarczającym wkładem, aby czuć się zobowiązanym do tego, by nie tylko pielęgnować dziedzictwo Solidarności, ale o nie także dbać.
W trakcie uroczystości głos zabrali zaproszeni goście.
Ta nasza historia jest piękną historią, ale też i bardzo trudną, bo to, co pani wojewoda powiedziała, druga wojna światowa, okupacja niemiecka, potem okupant wschodni. Natomiast też jak popatrzymy na te powstania, które były, bo społeczność nie chciała się zgodzić na to zniewolenie. pięćdziesiąty trzeci, sześćdziesiąty ósmy, siedemdziesiąty, siedemdziesiąty piąty, szósty, no i w końcu ten osiemdziesiąty rok, który można powiedzieć był początkiem czegoś, co zapoczątkowało sukcesy. Ale przed tym też warto wspomnieć wielkie wydarzenie, bo siedemdziesiąty ósmy rok, Jan Paweł drugi i też jego wizyta tutaj i to jego wołanie w Warszawie, niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Myślę, że to był jak gdyby początek tego ruchu narodowego, te, takiego ogólnonarodowego i ta Solidarność na bazie pewno też tego wołania Jana Pawła drugiego stała się faktem. Oczywiście był Szczecin, był Gdańsk, było Jastrzębie, Katowice, no potem tutaj Ustrzyki i Rzeszów, te porozumienia, powstała Solidarność, no ten stan wojenny, wszyscy pewno też pamiętamy, przeżywaliśmy go, no ja już też jako osoba dorosła. Natomiast no później jeszcze dziesięć lat praktycznie czekaliśmy na tę wolność i była ta Magdalenka różnie oceniana, natomiast no, okrągły stół, no i w końcu ta wymarzona wolność. I pewno nie byłoby tej wolności, gdyby właśnie nie to, że czterdzieści lat temu ta Solidarność powstała. I za to, za to też również przyłączam się do tych gratulacji, do oddania Wam czci i honoru, drodzy przedstawiciele Solidarności, bo rzeczywiście dzięki Wam możemy żyć w Polsce. Kiedy mamy wolność, nie zawsze doceniamy tę wolność. Natomiast kiedy nam brakuje tej wolności, to my marzymy i tęsknimy. I gdyby nie było Was, nie byłoby pewno tej wolnej obecnej, obecnie Polski.
Nie było wcale tak łatwo czterdzieści lat temu i że trzeba było mieć niesamowicie wiele odwagi, determinacji, że trzeba było też cierpieć i samotność, i różne niedogodności, tak to nazwijmy, niedogodności, i też znosić poniżenie, które było na każdym kroku i ciągle się bać, ale wyście nie mieli lęku.
I za to Wam serdecznie dziękuję i to jest, wydaje mi się, taka wielka wartość, która też powinna nam przyświecać dzisiaj. Nie mieć lęku, bo czego się dzisiaj bać. Pomyślmy sobie, czego my się dzisiaj boimy. A to pytanie wiąże mi się z następnym. Gdzie byliśmy czterdzieści lat temu? Cztery dziesiątki to jest. Gdzie, gdzie byłem pierwszą dziesiątkę po, jak, po tym, jak powstała Solidarność? Gdzie byłem dwie dziesiątki po? Gdzie jestem teraz? W którym miejscu? Czym się zajmuję? Jak wykonuję swoją pracę? Co wnoszę do życia społecznego? To są niesamowicie ważne pytania, których, od których my niejednokrotnie uciekamy. No nie zadowolą nas na pewno wiązanki od czasu do czasu, tak, pamiątkowe, które też są ważne, ale gdzie jesteśmy my jako ludzie? Bo ci działacze, oni też przeszli swój czas, gdzie są ich następcy? Co robimy też jako ludzie, którzy, yy, którzy te, te idee no, powinni w pewnym sensie wdrażać w życie, w życiu społecznym, bo Solidarność to, jak nazwa mówi, sol, ta solidaryca, którą tu widzimy nad sobą, to dar soli, tak? Solidar. W tym słowie też się wiele wartości zawiera, to już nie będę tutaj jak gdyby rozwijać. My wiemy, co z solą jest i po co ona i czemu służy, więc warto sobie te pytania stawiać.
Jest tutaj z nami nasz kolega, przewodniczący Solidarności, pan Zbyszek Idzik. Jemu serdecznie dziękujemy za to, że to tak naprawdę dzięki jemu doświadczeniu, jego doświadczeniu, dzięki jego takich y, próśb i y, pomocy mogliśmy założyć struktury Solidarności Oświatowej w Zespole Szkół Zawodowych w Sędziszowie. To jego udział w akcji katolickiej, w nabożeństwach za ojczyznę, to organizowane przez pana Zbyszka pielgrzymki ludzi pracy, ale to także spotkania i w Wytwórni Filtrów, ale także i na plebanii kościoła pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Sędziszowie powodowały, że gromadziły się osoby, gromadziły się osoby wokół niego, wokół członków działaczy Solidarności. Dziękuję panu Adamowi Stynczyłów, który także nas tym swoim doświadczeniem obdzielał, obdarowywał. Dziękuję serdecznie za współpracę. Proszę Państwa, z tego miejsca oprócz pana Zbyszka Idzika, pana Adama Stynczyłów, kolegów Solidarności, pragnę także wspomnieć tych, którzy tworzyli struktury Solidarności Oświatowej w Zespole Szkół Zawodowych. Była to prężna organizacja, prężny związek zawodowy pracowników oświaty, administracji i obsługi. Pragnę podziękować z tego miejsca już nieżyjącemu panu Stanisławowi Wiktorowi, który tak naprawdę tworzył podwaliny tej struktury, pani Marii Tarnawskiej, pani Jadwidze Grzegorskiej, pani Bronisławie Świder, panu Andrzejowi Kołodziejowi, który należy do Solidarności, do tych struktur od ponad czterdziestu lat, Ale jednoczyliśmy się, proszę Państwa, w działaniu również wokół osoby księdza kapelana Solidarności, księdza prałata Stanisława Ryby. Ksiądz Stanisław Ryba w naszej parafii zorganizował nabożeństwa w intencji ojczyzny z płomiennymi kazaniami, gdzie ciągle przypominał, że zadaniem tego ruchu społecznego jest troska o pracownika, ale również o troska, troska o każdego człowieka, zwłaszcza młodego. To dzięki niemu ukształtowaliśmy jako wychowawcy, jako nauczyciele naszą misję, nasz program wychowawczy w naszych placówkach oświatowych. Ciągle o tym przypominał. To dzięki niemu został wzniesiony obelisk, a później pomnik kapelana Solidarności błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. I to nieustanne towarzyszenie nam, nauczycielom, wychowawcom, właśnie w tej naszej działalności, w pracy z drugim człowiekiem, z uczniem. Pragnę podziękować tutaj obecnemu przewodniczącemu Koła Solidarności Oświaty i Wychowania, jest z nami dyrektor Liceum Ogólnokształcącego pan Jan Flisak, za to, że ubogacał naszą wiedzę również w tą wiedzę historyczną, bardzo ważną, za redagowanie artykułów, za to, że wspólnie mogliśmy organizować uroczystości o charakterze państwowym, o charakterze gminnym, wojewódzkim, patriotycznym, religijnym. To wszystko zasługa ludzi, którzy kiedyś powiedzieli sobie, że musimy młode pokolenie ukształtować w duchu ideałów Solidarności.
Podczas obchodów czterdziestolecia powstania Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność wspominano błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę, kapelana warszawskiej Solidarności, zamordowanego przez funkcjonariuszy S B. W Powiatowym Centrum Edukacji Kulturalnej przygotowano również tematyczną wystawę.